Cześć, z tej strony Adam.
Cześć, z tej strony Karol.
Witamy na kanale AutoDiscover z warsztatu w Jędrzejowie przy BMW.
BMW.
Czy przy BMC?
BMW, które... BMC. Jak zwał, tak zwał. To BMK, że będą mówić, że BMA.
Że Bunia, BMK, ile jeszcze?
Bunia.
Ile znasz skrótów na rozwinięcie marki BMW?
Będziesz miał wydatki, bokiem można wszędzie.
O, tego nie znałem.
A widzisz, to kieleckie klimaty.
No.
Ty coś podpowiedz.
<laughs> Będziesz miał wypas.
<laughs> A, no wiadomo, bo kupiłem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, tutaj samochód jest uszkodzony w tylną ćwiartkę, może błotnik bardziej.
Błotnik, poszycie błotnika tylnego jest uszkodzone. Było uszkodzone też dokładnie 3 tuki, jeśli chodzi o wahacze. Wahacze są już wymienione. Czekaliśmy na poszycie, poszycie właśnie przychodzi. No i co? No trzeba będzie polakierować. Pewnie się będziemy cieniować drzwi, chociaż ja będę starał się ten kolor dobrać tak super, żeby tego nie robić, bo auto jest mega świeże.
To mi też tak dobierz.
Postaramy się. <laughs> Czasem się nie da, czasem się nie da, ale czasem się jest to możliwe, dlatego jeżeli...
Przy świeżych autach pewnie, tak?
Tak, częściej się to zdarza przy świeżych, że się właśnie da. I jeżeli tak się uda, no to fajnie, bo nie cieniujemy. Nie jest to technologiczne zachowanie, bo prezydent przewiduje zawsze cieniowanie, ale taki odsetek na tak zwaną kreskę, no to niestety to jest tam 5, 7 do 10%. Reszta aut trzeba cieniować, żeby nie było tej różnicy w kolorze.
Żebyś tylko spektrometru pod t-shirt nie wpadł.
Spektrofotometru.
Spektrofotometru nie dobierał z t-shirtu, nie?
No nie, bo to trochę tak nie bardzo kolor.
Widzę, pierwsze próby naprawy już były.
Kolor dobrałem folii, tak, stretch dobrany, żeby...
Streczem. Jeszcze z 5 warstw, nie?
I by było ok, i by było ok.
Uformować i będzie ok.
Co dziwne, wiesz co, to myślałem, że felga będzie krzywa. On oczywiście ma uszkodzenie na sobie i technologicznie ona nie jest do naprawy, żeby też ktoś wiedział, że felg się nie naprawia. Nie przewiduje tego producent, a to, co robią ludzie, to jest druga sprawa, ale koło wrzucone na wyważarkę nie ma bicia.
No a wahacze się poddały, nie?
A wahacze się poddały. Tylko że wahacze w nowych autach to powiem ci <laughs> śmieszne grubości i tak dalej, dlatego to pewnie się poddało, bo starsze auta nie ma szans, nie?
Tak? Czyli jakby z felgi zrobili wahacz, to byłby bardziej wytrzymały.
Tak wydaje mi się <laughs> zdecydowanie.
Okej, bo będzie nowe poszycie z ASO, czy będzie...
Nowe poszycie z ASO, to jest nowe auto.
Dobra, gdzie ono się kończy? Mniej więcej.
No, żeby nie wchodzić w dach, no to będziemy kończyć je tu.
A jaki element przychodzi? Jak zamawiasz poszycie, to jest jakie?
To w zależności od producenta. Są poszycia, które są, czyli mamy tylny błotnik cięty tutaj. Czasami producenci sprzedają jako z całą ramą okienną, z całym progiem i to wtedy blacharz decyduje, gdzie ta naprawa ma się skończyć, albo technologia, która jest przewidziana w danym projekcie.
Czyli mówi, tu będzie prościej, to utniemy tu.
No, powiedzmy, ale wiadomo, wtedy będzie miał na pewno więcej pracy, tak?
<laughs> Albo więcej zarobię.
No bo wiadomo, że żebyśmy mogli tutaj wstawić, chociaż jakby się ktoś uparł, można, ale trzeba wycinać szybę, trzeba zdejmować ramę tutaj dachu, trzeba się tutaj dobierać.
A dach pewnie klejony, znając życie, nie?
No, w BM-kach w większości czasu jest klejono, zgrzewany, w zależności też z czego jest dach.
Czy tam spawany.
Tutaj mamy standardowy. Gorzej jest, jak mamy przy M4, M3 i tym podobnych autach, gdzie jest karbon klejony i wtedy jest problem.
Klejony jest karbon, nie?
Więc najmniej inwazyjnie jest wstawić poszycie tutaj. Oczywiście najlepiej dla auta i tak, żeby ukryć wszystko, jeżeli byśmy chcieli, no to wstawić całą ramę okienną, skończyć się w słupku i wtedy żaden specjalista z miernikiem lakieru nie udowodni ci, że tutaj było wymieniane poszycie.
Specjalista, miernikowiec. No tak, no bo siłą rzeczy w tym miejscu łączenia będzie miernik coś pokaże, no.
Oczywiście, no musi pokazać, bo jest to cięta blacha, oczywiście ona będzie na łączeniach zgrzana, tu będzie zastosowany lutospaw, ewentualnie uzupełnienie cyną, a cynę no, wykrywają czujniki lakieru, jakaś szpachla też tu musi być, no nie da się tego zrobić bez użycia szpachli, albo przynajmniej jest to mało możliwe. Może jak ktoś się znajdzie taki super, super, to to wycynuje, wyszpachluje, ale no coś będzie, no nie da się tutaj tego ominąć.
Mało możliwe.
Natomiast cały element będzie niemal w fabrycznej powłoce, czyli około 100 do 120 mikronów.
Mhm. Czyli co, wycięcie szyby też tutaj pewnie czeka i tak.
Tak, wycięcie szyby tej, wycięcie szyby tylnej, wstawienie tego poszycia.
Mhm.
No i tu o dziwo fajne uderzenie, bo tak, oczywiście.
Drzwi się otwierają, zamykają normalnie, zupełnie.
Tak, znaczy auto na pewno było mniej uszkodzone niż wygląda, bo to, że tutaj nie mamy błotnika, to ubezpieczalnia wycięła i te wewnętrzne blachy po prostu pozaznaczała do wymiany, a je wystarczy pociągnąć i tutaj nie ma żadnego problemu i nie ma konieczności wymiany tych elementów. Tylko ten zewnętrzne poszycie. Auto fajnie, kolorystycznie dobrane, jak to mówił twój kolega Grzegorz, bungurdowe. <laughs> Tak. Skóry, bo oglądałem odcinek jak to...
Burgundowe. Wiem. Nie czerwone, pamiętaj, burgundowe.
Tak, jak oglądaliście to auto w Stanach i właśnie po tym odcinku zdecydowaliśmy, że zaryzykujemy i trochę damy teraz wam zarobić, a nie wy nam.
Tak. Dzięki. A czemu tylko trochę?
I kupimy auto.
<laughs>
<laughs> Tylko trochę, no.
Wiem. No nie.
To jest jedno ściągnięte auto na 5-6, które mamy od was, więc no będziemy ten bilans zmieniać, zobaczymy jak wyjdzie.
Wiem. Bardzo dobrze, trzymam cię za słowo.
Korweta C8 dalej, dalej jest aktualna w naszych marzeniach, więc jak coś fajnego się znajdzie, to pewnie będziemy chcieli kupić.
No to co, szukamy Korwety C8. Jeszcze rzut okiem do środka, grzana kierownica teraz się nie przyda. Fajne, sportowe, burgundowe, elektryczne fotele. Rzadko kto w Polsce by płacił za elektrykę, żeby mieć, a w Stanach to jest poniekąd standard, bo tak musi być. Dwa ekrany, head-up display, widzę bardzo fajne wyposażenie. No i ten dekor tutaj taki w kolorze Empowera.
Tak, o dziwo ten dekor, ten dekor jest tak, w kolorze para i on też w jakiś sposób świeci.
I tłoczenia.
Świeci.
Tak, jak auto się odpali, tak...
Jak go prześwietlasz, to świeci, tak?
Nie, to <laughs> możemy żartować, ale to było dla mnie pewne zaskoczenie, żeby na boczku flaga M-kowa po prostu świeciła, a ona świeci. Silnik dwulitrowy, turbodoładowany, z tego co kojarzę 250 koni.
Pokażmy.
I to, co mi się podoba już w nowych autach, zauważyłem to chyba od 2021 roku, wracają producenci do lakierowanych wnętrz, jeśli chodzi o komorę silnika, jeśli chodzi o maskę od spodu. Mieliśmy tendencję do tego, żeby to wszystko było w macie. Mało tego, że...
Tak, czyli tu lekko zapsikane i tyle, nie?
I to widzisz, czasami nie, bo przy M4 czy M3, to mimo że kolor z zewnątrz był niebieski, czy tak jak mamy tutaj obok Szaki Orange, to spód nie był w tym kolorze, to był zupełnie inny kolor. Możemy to zobaczyć na przykładzie tej M4, która tutaj stoi. Proszę cię, otwórz maskę, że wydaje się, że auto jest czerwone i pod spodem mamy tutaj kolor ten sam, tylko zapylony w macie, a guzik prawda.
Już działamy.
Tu jest kolor zupełnie inny, on w ogóle nie ma ziarna. Dobieraliśmy, bo już lakierowaliśmy nawet u nas na kanale, zobaczycie odbudowę podobnej M4 właśnie w tym kolorze, tylko starszej i musieliśmy dobierać indywidualnie kolor spodu, żeby to się nie różniło. No niestety, tak trzeba to zrobić, żeby to było.
Taki zabieg niby oszczędnościowy, a...
Niby, ale dla nas jest to uciążliwe, tak?
Czyli dla refiniszu jest to uciążliwe.
A tutaj mamy dokładnie ten sam lakier na zewnątrz, co wewnątrz, wszystko jest w połysku, więc po pierwsze, według mnie to wygląda dużo lepiej, że nie, producent już nie szczędzi na tym lakierze bezbarwnym i wygląda to po prostu estetycznie i jednak no premium, tak?
Tak.
Można tak powiedzieć.
Tak, no, że nie ma tutaj problemu, jak się otwiera, to wszystko jest ładnie wylakierowane. I piszcie w komentarzach, jak wy się odnosicie do designu nowej dwójki łamane M2, bo ona ma dość mocno dyskusyjny design. No i nie każdemu się może podobać.
No powiem wam tak, jak moje zdanie było takie, że jak kupowaliśmy, to było taka burza w internecie, jaka ta dwójka jest brzydka, ale moim zdaniem jak ktoś zobaczy to auto na żywo, czy to, czy w ogóle już M2, to dla mnie zawala z nóg. Design tych świateł, nie są za duże tenerki, wygląda to według mnie petarda, a trochę tak było z Bobrem. Jak ktoś zobaczył na zdjęciach, to nie, a później się opatrzył, jak ktoś zobaczył na żywo, to wow, tak? I trochę tak jest.
No wiem, też przyjechałem dzisiaj bobrem, muszę się przyznać.
No wiem, widziałem. <laughs>
Muszę się przyznać, mimo że na początku hejtowałem i chciałem grill zmieniać, to powiedzmy, że się do niego przyzwyczaiłem.
Mercedes GLE,
4-3 AMG.
którego do nas przywiozłeś jakiś czas temu. No i co? Polakierowaliśmy tutaj z maskę, polakierowaliśmy dwa błotniki, jeden w cień, drugi w całości, bo był nowy. Ponieważ mieliśmy uszkodzenie tutaj w tą część pojazdu, ten fragment fartucha mieliśmy nowy z ASO, który został wstawiony. Fartuch został naprostowany, część fartucha wstawiona zaraz tu pod błotnikiem. Dostaliście też zdjęcia z blacharki, jak to było robione, tak żeby jak najmniej inwazyjnie tutaj działać. Auta się trochę przeciągają w naprawie, ale nie ze względu na prace blacharsko-lakiernicze, tylko ze względu na osprzętowe, czyli części.
Części po prostu.
Dokładnie chodzi o części, rurki, nie rurki.
Patrzcie, bo to jest AMG, rurki, zakucia, węże, jak czegokolwiek tu ma i pierdółki, brzydko mówiąc, braknie, to jest problem, żeby to składać dalej, nie?
Nie ma... Tak. Dokładnie. Jeżeli by to było auto, nie wiem, z 3-litrowym dieslem albo coś takiego standardowego, to by było dużo, dużo szybciej. Natomiast właśnie tutaj jest też od pneumatyki kompresor, te wszystkie węże trzeba posprawdzać, uzupełnić, bo jak już się coś złoży, a o czymś zapomni, no to znowu trzeba rozkładać, więc trochę się to przeciąga. Ale to tylko ze względu na części.
Dlatego też pretensji nie mam, ale to dla Was informacja, drodzy klienci, drodzy ludzie, którzy naprawiacie, widzowie, że po prostu tak się dzieje, jak się wybierze coś bardziej skomplikowanego, tak jak korweta, niby mała robótka, ale nagle się okaże, że braknie jakiejś blaszki, bo odpadła i jej nie było widać, że jest, a na schemacie nie wszystko idzie wypatrzeć.
Tak. No dokładnie. No o ile uderzenia boczne, uderzenia tylne pod warunkiem, że to nie jest Porsche, no to są proste, tak? Bo tam mamy typową blacharkę i lakierkę, no to uderzenia w przód pojazdu, szczególnie tak skomplikowanego i rozbudowanego jak jeden i drugi Mercedes, no wymagają tego, że tych części jest dużo i musimy po prostu poświęcić ten czas na skomplikowanie tych części, a też przy oględzinach pierwszych nie jesteśmy w stanie wszystkiego, nie ma takiej możliwości, żebyśmy każdą rurkę wiedzieli, że jest uszkodzona, okaże się, że jakaś rolka, jakiś paseczek, jakieś cokolwiek, otarcie, trzeba zamawiać pewne rzeczy z ASO, żeby to potem było pewne, bo też jest na tyle głęboko to, że zakładanie czegoś używanego, no może tak, zemścić, dokładnie, a to też nie o to chodzi, tak?
Nie ma szans. I czekać też trzeba. I się zemścić.
Jak już to zróbmy to raz, a porządnie.
Dokładnie. No to fajna idea, podejście, widzę pięknie wylakierowany. Nie mogę się doczekać już, kiedy będę odbierał. Widzicie, maska też super, tutaj zabezpieczona, żeby te różki nie uszkodziły nic.
Troszkę brudne, no bo stoi, czekaliśmy też właśnie na te węże z przodu, więc troszeczkę tutaj mamy brudu, ale no, lakier fajnie położony, też wrzucałem wam, jeżeli montażysta pozwoli nam odcinek, to wrzuci parę shotów z mojego lakierowania tego auta, więc zobaczycie sobie, jak wyglądał ten proces chociażby lakierowania tego auta na stojakach.
Tak jest. Wydaje się fajny, bo z jednej strony niby nie rozbity, bo można powiedzieć, że nie ma takiego demontażu, montażu przodu jak tam.
Tak. No nie mamy tu kwestii części, mamy tu kwestię pracy, ale tej pracy jest co niemiara, dlatego że auto jest po akcie wandalizmu, auto ma wybite wszystkie szyby, auto też ma uszkodzone wszystkie opony, felgi nie wiemy, ale chyba są całe, bo auto ogólnie jeździ, odpala. Natomiast skompletowanie wszystkich szyb i tym podobnych rzeczy pewnie też będzie chwilkę trwało, natomiast no, lakierowanie całego auta to jest zawsze wyzwanie dla każdego warsztatu.
A dlaczego właśnie? Bo niby się mówi, że przecież lepiej jest całe pomalować niż trzy elementy. I jakby wytłumacz dlaczego, no bo sam jesteś jakby tym gościem, który wchodzi i walczy na komorze z lakierem, no to wytłumacz jakby naszym widzom, dlaczego tak jest.
Tak. Mhm. Przede wszystkim ogranicza nas miejsce, więc jeżeli lakierujemy cały samochód i on wejdzie nam do kabiny, to jest PAL 6. Natomiast lakiernik też Musi miejsce obejść, tak, dokładnie cały samochód.
Musi mieć miejsce, żeby obejść, nie?
To jest jedna rzecz. Czyli samo lakierowanie jest ciężkie, ponieważ no, mamy tego dużo. Druga sprawa jest oklejenie tego samochodu, bo lakierowanie całościowe też dzielimy na kilka etapów. Inaczej się lakieruje budę, którą mamy pozbawioną wszystkiego, inaczej auto, które jest całe, więc nie trzeba go rozbierać. Co się z tym wiąże? To, że w środki, czyli tu, gdzie mamy, ja wam pokażę, elementy, które nie wymagają lakierowania, tak jak mamy tutaj, no to nikt tego nie będzie specjalnie lakierował. Każde drzwi, oklejenie i potem odcięcie się tym lakierem w taki sposób, żeby to było bardzo dobrze zrobione, czyli klient, dokładnie, takiej, tak, otworzysz drzwi, dotkniesz palcem i czujesz, że jakiś jest kant, no to wymaga to pracy.
Żeby nie było widać odcinki, że ty zerwiesz taśmę i
Każde oklejenie takiej wnęki zabiera sporo czasu. I potem, jeżeli popełnimy jakąkolwiek gafę tutaj, jako lakiernik, no to to się mści, potem jakby usprawnienie znowu, czy zniwelowanie tej niedoskonałości też wymaga znowu czasu. Natomiast jeżeli mamy uszkodzenie, nie wiem, przodu, boku i tak dalej, zdejmiemy sobie dwoje drzwi na tak.
wpadasz na komorę
Aut przede wszystkim nie wjeżdżam samochodem do komory, tylko wrzucam na wieszaki. Tak jak w przypadku Mercedesa, którego zobaczyliście przebitki z lakierowania, tam mieliśmy elementy po prostu na wieszakach.
elementami.
Lakierowanie słupków i tak dalej, nie ma żadnego problemu, bo to można by zrobić później. Natomiast same te główne elementy lakierujemy sobie na wieszakach, możemy z każdej strony do niego podejść. Nie ma sytuacji, że coś nie dolakierujemy albo będzie jakaś rzecz, gdzie musimy się technologicznie odciąć. Tak? Wy, drodzy widzowie, musicie wiedzieć, że lakiernictwo refiniszowe to nie jest fabryka. I samochód, który jest lakierowany w fabryce, jest z drzwiami, ze wszystkimi rzeczami, goły, wjeżdża i jest cały lakierowany przez robota. Robot otwiera drzwi, dolakierowuje, zamyka i to wszystko wtedy jest w całości, natomiast przy refiniszu jest to niemożliwe. No i pewne rzeczy musimy gdzieś odciąć się tym lakierem bezbarwnym.
Musisz kupić robota.
No tak, jak się wydało, to jeszcze takiego, co poleruje, szpachluje. Na targach czasem wystawiają, ale no nie wiem, kiedy taka technologia będzie, że ja nie będę miał co robić.
To by było. Chodzą z drinkami i dowożą jedzenie, to może i będą drzwi ci podawać.
Tak, dokładnie. Nie no, prawda jest taka, że wymaga to dużo pracy, dużo przygotowania i później też dużo obróbki przy tym samochodzie, czyli rozklejenia go i zrobienia tych wszystkich elementów, żeby to auto po prostu poskładać i finalnie wypolerować, bo to też jest element lakiernictwa, którego się nie da obejść, więc no to wszystko trwa.
No to co, teraz podsumowując, dużo pracy, uszkodzenia nie jakieś duże, ale na pewno finansowo uderzą klienta po kieszeni, bo za auto pewnie też zapłacił dość sporo na aukcji, bo jest mało rozbite. Więc teraz pytanie, czy wolicie mieć auto uszkodzone tak, gdzie trzeba kupić więcej elementów, ale w cudzysłowie z mniej takiej żmudnej pracy, więcej mechanicznej, czy wolicie mieć Samochód mniej uszkodzony, ale za to cały gdzieś tam dotknięty.
No nie, no my jako osobiście, my w naszym zakładzie, może koledzy po branży inaczej, bo mają inny profil, my wolimy auta troszkę mniej uszkodzone, świeże, no to mamy świeże, natomiast chodzi o to, żeby auta były tłok, przelakierować 2-3 elementy. To jest taka praca, która, że tak powiem, sama się broni, bo sama idzie, natomiast tego typu większe naprawy, niestety one czasowo wydłużają ten proces, potem ktoś się denerwuje, no. Tak to wygląda niestety. Mercedes GLE 6.3 GLC. Był GLE, był, natomiast teraz GLC 6.3 AMG, z którym wydawało się, że będzie tak ciężko, a okazało się, że w miarę fajnie, ale no hołd dla naszego blacharza za pracę przy tym aucie, bo było tego sporo, takich myślenia, tak, kombinowania.
Był, jest GLC. Myślę, takiego myślę, żeby nie wyciągać silnika, nie demontować.
Tak, żeby nie robić takich rzeczy, bo nie było tutaj duże uszkodzenie, nie było tu żadnej podłużnicy uszkodzonej, delikatnie było do naciągnięcia kopuła, ale to wszystko poszło na aucie tak jak było. Problem był tylko wynikał z tego tytułu, że mamy tu kolektor, który został pęknięty i trzeba było go wymienić. Żeby go wymienić, no to proceduralnie co do zasady powinno się wyciągnąć silnik, ale udało się go po prostu odkręcić, przesunąć na łapach i na 2 mm wyszedł. Także tu podziękowania dla chłopaka od nas z warsztatu za to, że mu się to udało, a tam myślę flachę wisisz, bo duża robota.
Nie mam ze sobą, ale na odbiór wezmę.
W każdym razie uszkodzenie wcale nieduże, bo tu wszystko, na razie nic nie zostało lakierowane, jeśli chodzi o pod maską, tak jak w GLE i nie wymaga tego tutaj pracę, ponieważ to wszystko mamy nowe, mamy nowy pas przedni, nowe chłodnice, nowe wzmocnienie. Jest tu też dużo kabli, dużo takich rzeczy, dlatego też wracam do tego GLE, się przeciąga, dlatego że tu pompeczka. Sam układ, jeśli chodzi o silnik, ma 3 różne pompki obiegowe, tak? Dodatkowo jest przewód, który idzie do płynu spryskiwaczy, który jest podgrzewany i znowu w płynie, w zbiorniczku jest kolejna wymiennik ciepła, który doszedł i też nie wiedzieliśmy skąd, jak, bo różne wersje różnie mają i nie było to jasne od samego początku. Więc takich dużo domyślania się. Jesteśmy na finale, auto trafiło na strefę przygotowawczą. Części mamy ładne, dlatego że dostarczyliście nam maskę, której nie będziemy tak lakierować.
No, prawda, ma dwa odpryski.
Ma dwa odpryski, wygląda pięknie, do błotnika, który nie został uszkodzony, pasuje idealnie kolorystycznie, więc moim zdaniem naprawdę szkoda jest ingerencji tutaj lakierniczej. Jest to fabryczny lakier, więc można się pokusić o to, żeby dla tych dwóch odprysków przymknąć oko i ją zostawić. Została nam jakaś tam pirotechnika, została nam szyba do wycięcia. Będzie lakierowany zderzak, który już się tutaj szykuje, tak, jest przygotowany do lakierowania.
Jest przygotowany, no.
Też zderzak z rynku wtórnego, bardzo ładny, nieklejony, niekombinowany. Błotnik też udało się w kolorze, ale w momencie, znaczy z racji tego, że mamy uszkodzony tutaj słupek A oraz drzwi, które będą dopiero nam dosłane, Ale one nie będą w kolor prawdopodobnie, no chyba że się tak uda, to wtedy zobaczymy, ale z tego co wiem, to mają być nie w kolor, tylko w kolorze srebrnym, więc będziemy cieniować po prostu zderzak w całości, błotnik w całości i cieniujemy się w drzwi tylne, no bo drzwi przednie też w całości będą lakierowane, a maskę sobie odpuścimy, bo nie ma sensu jej po prostu dotykać. To też warto wiedzieć dla widzów, że jeżeli uda Wam się kupić części w kolor, które pasują, bo to też trzeba powiedzieć, nie zawsze jest tak, że jak kupimy części w kolor, może się odcień różnić i albo to akceptujemy, albo nie, albo są jakieś odpryski, jest ich dużo i wtedy no niestety, tak, trzeba lakierować i mimo że jest kolor, to trzeba lakierować, ale dobrze, bo spód mamy przynajmniej już zrobiony.
Odcień może się minimalnie. Jak się czujesz jako członek syndykatu BMW robiąc Mercedesy?
Nie jestem.
<laughs> Nie cisną ci koledzy w komentarzach.
Nie. Adam sobie lubi ze mnie pożartować, natomiast ja nie jestem żadnym członkiem syndykatu, lubię po prostu klimat BMK, sam jeżdżę BM-ką, kupiłem od was BM-kę i dlatego gdzieś ten syndykat się u mnie przewija, <laughs> ale faktycznie śmiesznie to wygląda, jak mam czapkę z syndykatu, a naprawiam tutaj same AMG ostatnio. <laughs>
Także nie hejtujcie Karola. Pokażmy ten słupek tutaj.
Tak, słupek został przygotowany przez blacharza, został też wycynowany, on tam miał uszkodzenie, odwinijmy to, bo auto jest zawsze na strefie u nas przykryte.
To jest to, panie.
Odkryliśmy go tylko na potrzeby filmu, natomiast mieliśmy tutaj rozerwany kawałek poszycia. Może gdzieś na materiale z pierwszej części montażysta znajdzie ten element, to zobaczy, jak on był uszkodzony, a jak on wygląda w tym momencie, tak? Mamy tutaj niemal prostą powierzchnię. Oczywiście niestety, albo stety, wymaga ona jakiegoś szpachlowania, ale to jest tak naprawdę liźnięcie niemal tak powierzchni.
Tak, wyrównanie tej powierzchni, tak?
Natomiast kształt, forma i wszystko jest nadane tyle, ile było blachy, reszta jest wycynowana. Czyli tak jak być to powinno technologicznie jest wykonane.
Jak wam się podoba? Piszcie w komentarzach. Mnie się podoba.
No jak tobie się podoba, to najważniejsze, bo ty płacisz. <laughs>
Chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie subskrybujcie nas dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych odcinków. Piszcie komentarze. Co, my się z wami żegnamy i zapraszamy do ciebie też.
Zapraszamy do mnie. Radziejewski CLS znajdziecie na YouTubie. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.